Dzień dobry. W ostatnim przed świętami wydaniu programu Tu Kultura zaproponujemy Państwu dużo rozrywki. Po pierwsze sprawdzimy, co robi Paweł Małaszyński, rockman, kiedy Paweł Małaszyński, aktor, gra w popularnej farsie.
Odcinam te dwa bieguny, odcinam te dwa korytarze żył.
10 sympatycznych, utalentowanych młodych ludzi specjalnie dla Państwa zaśpiewa i zatańczy.
Można zawsze nawiązać kontakt z widownią, z widzem.
Sprawdzimy, jak zmienia się Muzeum Etnograficzne.
Musimy mieć to minimum wiedzy o regułach innych religii.
Teatralna farsa cieszy się ogromną popularnością u widzów, jednak przez snobów jest bardzo źle widziana i często krytykowana. Może dlatego, że bywa, iż jej poziom wystawienia pozostawia wiele do życzenia. W Teatrze Kwadrat postanowiono powrócić do tych dobrych tradycji farsy. Czy się udało? Teraz o tym, jak Paweł Małaszyński z Martą Żmudą-Trzebiatowską brali na scenie Ślub doskonały.
To Małaszyński i to Małaszyński, który się Państwu bardziej podoba?
Oddzielam to swoje życie, powiedzmy, rockowe i granie, koncertowanie z zespołem Cochise do mojego zawodu wyuczonego, czyli absolutnie odcinam te dwa bieguny, odcinam te dwa korytarze żył. Ale zdarzają się rzeczywiście osoby, które przychodzą na koncert, które znają mnie z teatru, czy z filmu, czy z serialu, to się zdarza. Niekiedy ludzie tacy, którzy dowiadują się o tym zespole i o tym, co robię jeszcze gdzieś tam z boku, no dostają lekkiego szoku, to prawda.
Wielbicieli nie brakuje aktorowi, któremu od kilku sezonów aktorski fart sprzyja.
Coraz bardziej jestem taki przekonany do tego, że trzeba wychodzić do ludzi, do publiczności i nie zamykać się w tych jakichś tam paru ramach, tylko jednak brać spektakle, które zagarniają całą publiczność, a złapać publiczność za tak zwaną twarz, to nie ma nic fantastycznego dla aktora w teatrze.
Udaje się mu to pewnie dlatego, że niezależnie czy gra żołnierza z Afganistanu, oficera, romantycznego czy zwariowanego kochanka, robi to z pasją i całkowitym oddaniem.
Gramy komedię, farsę. Wcale się tego nie wstydzimy. A z drugiej strony wiemy o tym, że ten teatr naprawdę posiada prawdziwą rodzinę, bo to specyficzna publiczność, którą kochamy, dla której gramy już od tylu lat i oni naprawdę przychodzą tu, by się pośmiać, no, zostawić na te dwie godziny tą szarą rzeczywistość na zewnątrz i spędzić miło czas. Film, serial jest gdzieś tam zawsze obok, jest jakimś tam dodatkiem, który zawsze się może skończyć. Ja na pewno bezapelacyjnie zostanę do samego końca mojego lub jego, to znaczy teatru.
Ostatnio jako zwariowany i nieco szalony amant w farsie Ślub doskonały.
To jest taka typowa farsa, przy której naprawdę trzeba się nieźle napocić, naprawdę być mocno skoncentrowanym i zdyscyplinowanym, żeby w ogóle ogarnąć to wszystko, co tu się dzieje, bo Tak jak zawsze to porównuję do domina, coś nie wyjdzie, to wszystko leci.
Jeśli mówimy farsa, myślimy kłótnie i wyznania, nieporozumienia i dramatyczne zwroty akcji. Wszystko to znajdziemy w Ślubie doskonałym.
Wymaga to naprawdę od nas dużego skupienia, matematycznej precyzji, jak się okazało po wczorajszym spektaklu z publicznością też bardzo dobrej kondycji, ponieważ siódme poty się z nas lały. <laughs> Że musi być szybko, głośno, ale wydaje mi się, że akurat moja postać w tej sztuce przemyca gdzieś też te elementy liryzmu.
Jak ona to robi, że przekonuje do kolejnej już roli lirycznej bohaterki, która podbija serce mężczyzny?
Ja zawsze staram się nie grać, tylko być. To znaczy staram się gdzieś tak zbliżyć do tej mojej bohaterki, poznać ją, polubić, zaprzyjaźnić się z nią, żeby zawsze używać jak najprostszych środków. Trzeba być, wydaje mi się, bardzo gdzieś tam szczery w roli, żeby przekazać to widzowi i żeby widz też coś poczuł.
No z tymi komentarzami się szczerze zgadzam, choć zresztą lubię komedie romantyczne, nie ma co, mimo że to nie...
Ja też lubię, wiesz, takie są po ciężkim dniu pracy na wieczór jesienny, zimowy, idealna jest komedia romantyczna i nie mam, wydaje mi się, czego wstydzić.
<laughs> No. Czy talent wystarczy, żeby zdobyć upragnioną sławę? Doświadczenie uczy, że potrzebne są jeszcze ciężka praca i dużo szczęścia. Czy uda się wspiąć na aktorskie wyżyny adeptom Akademii Teatralnej w Warszawie? Opiekun roku Mariusz Benoit poprowadził ich w spektaklu dyplomowym Śpiewająco. Przedstawienie nazywa się MP4 i jak na razie próbę publiczności przeszło zwycięsko.
Hej, krywaniu wysoki, krywaniu.
W tych 4, tam 5 minutach musimy opowiedzieć całą historię, która musi się składać.
Trzeba by zapytać się Harlego, nie chce widzieć tego złego. Zapytać Harlego, co z tą miłością.
Zawsze to jest taki trochę eksperyment, bo i też się trzeba odważyć na to, żeby spojrzeć komuś w oczy i zaczepić. No i trochę się też człowieka wtedy następuje takie badanie się. No i właśnie używamy takiego narzędzia, jakim jest piosenka aktorska.
Najciekawszy przepływ energii jest w piosence Murzyn w Głownie, dlatego że to jest dla mnie fajne doświadczenie o tyle, że zazwyczaj w moim repertuarze, jakimś takim już, który sobie gdzieś tam przez ileś lat zbierałam, zazwyczaj są piosenki bardziej melancholijne, ballady. To jest mój klimat. A to jest piosenka kabaretowa.
Spróbuj chociaż posłuchać. Dawaj!
W twych oczach widzę błękit wszystkich chabrów świata. To jest piosenka instruktażowa z przymrużeniem oka, która trochę prześmiewa sposób uwodzenia. Ja sam prywatnie mam takie podejście, że niektóre konwencje, niektóre schematy uwodzenia płci przeciwnej są takie dosyć banalne i to trochę jest wyśmiane w tej piosence.
Dla nas to jest strasznie fajna zabawa, fajna przygoda. No, może rzeczywiście piosenka aktorska, jak mówię kolegom, jaki robimy dyplom, czy jaki robimy właśnie warsztat, to tak patrzą z przymrużeniem oka na to.
To, co mnie jakoś dopełniło, to jest przede wszystkim dialog. Dialog z widzem, dialog różnego rodzaju, dialog z partnerem na scenie.
Ktoś odchodzi, na palcach zawraca.
Dialog z publicznością jest ważny, ale myślę, że tutaj jeszcze na pierwszy plan bardziej wypływa ten dialog z samym sobą, bo jednak śpiewając tę piosenkę też cały czas o czymś się myśli. Najlepiej jest, jak aktor myśli. Super. Wtedy się to ogląda.
I jeszcze wiedz, najmilsza, że ja ciebie kocham.
Chyba ja musiałem pokonać pewnego rodzaju niepewność siebie i kontakt z żywym człowiekiem. Musiałem nauczyć się tego, bo to mnie dosyć źle wychodziło, paraliżowało. No ale po to właśnie jest szkoła teatralna, żeby poznać słabości, zlokalizować je i jakoś tak możliwie nad nimi pracować.
Więc ludzie, zróbmy coś, żeby świat był lepszy, bo on zadzwoni.
Jak wchodziłem do szkoły, wydawało mi się, że wiem trochę więcej. Zdaję sobie sprawę, że jest jeszcze dużo, dużo do zrobienia.
Tu kultura.
Dzisiaj, kiedy mówimy Europa, najczęściej myślimy brak granic, ale też euro i kryzys. A przecież Europa to wspólne wartości, przede wszystkim duchowe i sakralne, te, które łączą nas, Europejczyków, już od wieków. O nieprzemijających wartościach opowiada wystawa otwarta przed tygodniem w Państwowym Muzeum Etnograficznym, zatytułowana Bogowie – Instrukcja obsługi.
Instrukcja obsługi do bogów. Różnorodność kilku religii pod jednym dachem proponuje widzom świeżo zmodernizowane Muzeum Etnograficzne w Warszawie. Wystawa ciekawa, przedświątecznie idealna. Nastrój Bożego Narodzenia sprawia, że stajemy się bardziej wrażliwi także na odmienność innych wyznań.
Musimy mieć to minimum wiedzy o regułach innych religii, o innej wrażliwości religijnej, innej wrażliwości duchowej, po to, żeby wzajemnie się nie urażać.
Czy to ważne? Wręcz obowiązkowe. W tak otwartej kulturowo Europie powinniśmy odrobić tę lekcję tolerancji.
Nasze miasta stają się coraz bardziej kosmopolityczne. Na co dzień możemy spotkać przedstawicieli różnych religii, czego nie wypada robić, jak uszanować tą odmienną wrażliwość. To jest główne przesłanie tej wystawy.
Wystawa jest zapowiedzią nowego, fascynującego rozdziału w historii muzeum. Przemiany widać tu od wejścia do budynku. Widzów wita księgarnia i kawiarnia dla gości, przestronne patio. Ogromna jak na warunki muzeum profesjonalna sala kinowa, biblioteka i czytelnia, co ważne, po raz pierwszy otwarta dla studentów i gości.
Dotknąć będzie można prawie wszystkich książek. Najcenniejsze, czyli starodruki i XIX wiek, są nadal w magazynach, natomiast będzie można bez problemu skorzystać, zamówić sobie książkę w internecie. Będzie to nowoczesne centrum informacji, będzie dostęp również do zdjęć, do archiwaliów.
Dotknąć części eksponatów będą mogli także najmłodsi goście znajdującego się wewnątrz budynku Muzeum dla Dzieci imienia Janusza Korczaka.
Dzieci będą mogły dotknąć stroje, ubrać się i pokazać, jak wyglądają, a nieraz nawet stworzyć rodzaj jakiegoś teatru.
To tylko początek pomysłów na nową odsłonę Warszawskiego Muzeum Etnograficznego, które w przyszłym roku obchodzić będzie jubileusz 125 lat istnienia.
Ostatnie 2 tygodnie roku i dużo wydarzeń kulturalnych. Na pewno przebojem świątecznym będzie film Hobbit.
Hobbita można nazwać filmowym prequelem Władcy Pierścieni. Jego reżyser Peter Jackson obiecuje pełno rozmachu, znakomitych kostiumów i scenografię, epicką opowieść, idealną na świąteczną końcówkę roku. Baśniowo będzie także w Operze Narodowej w Warszawie jeszcze do 29 grudnia Dziadek do Orzechów i Król Myszy. A jeśli premiera, to Teatr Studio i nowy spektakl w reżyserii Agnieszki Glińskiej Sąd Ostateczny, premiera w Sylwestra. Poza tym cały szereg pozateatralnych wydarzeń, w Zachęcie wystawa prac Piotra Uklańskiego, w Łodzi w Muzeum Sztuki Korespondencje. Kameralniej w Muzeum Nikifora w Krynicy Zdroju, tam aż do lutego wystawa Hej Kolenda, Kolenda.
Dzisiejszy program dobiegł końca. Nasze najbliższe spotkanie specjalne w wigilijny wieczór o godzinie 22:15. Będą wspaniałe gwiazdy, dużo kolęd. Gorąco zapraszam. A teraz już życzę Państwu pięknych, spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia. Do zobaczenia w Wigilię.